Uważam, że to stowarzyszenie jest zupełnie wyjątkowe. Każde spotkanie, czy to szkoleniowe, czy, czy przy okazji walnego zgromadzenia, budzi tyle pozytywnych emocji, wzruszeń, radości, uśmiechu. Wspominamy poprzednie spotkania. Zawsze jest coś, na czym możemy się zatrzymać i uchachać, ale nie tylko, bo czasami są to takie wspomnienia trochę smutne, ale również w tym momencie nie jesteśmy pozostawieni sami sobie. Super jest.
To dziękujemy bardzo serdecznie za udział w dzisiejszym wystąpieniu.
Dzięki S W B R jestem w tym miejscu, w którym jestem i jestem przeszczęśliwa, że jestem członkinią S W B R-u i bardzo, bardzo dziękuję. Tak się robi serduszka. Kochamy S W B R.
My też. Ja też. <laughs>
Kochani, przeszliśmy długą drogę dziesięciu lat, przepięknych chwil i trudnych chwil. Ale cóż, gdyby nie kłody pod nogi, to nie bylibyśmy w tym miejscu, w którym jesteśmy.
W stowarzyszeniu jestem prawie od początku. Z zasady jestem samotnikiem, a tutaj mam dookoła siebie ludzi, którzy mi pomagają, wspierają mnie zarówno w pracy, jak i w życiu e, takim codziennym. Na, nawiązałam wiele przyjaźni, e, mam zawsze do kogo zadzwonić, kogo zapytać, e, kim się podeprzeć. Mam nadzieję, że wszyscy Państwo tak dobrze odbierają to stowarzyszenie jak ja.
Jak widzicie, dalej tutaj jesteśmy z Wami, bo chcemy i możemy i widzimy w tym głęboki sens.
Bardzo się cieszę, że mogłam wziąć udział w walnym zgromadzeniu członków S W B R. To świetna okazja, żeby skorzystać wzajemnie z własnych doświadczeń.
A ja zachęcam do korzystania z karnetów sportowych Medicover Sport w ramach członkostwa w S W B R.
I właśnie mnie zachęciła. Jestem bardzo zadowolona. Bierzcie i pracujcie nad sobą.
Bardzo się cieszę, że przyjechałam na dziesiąte walne zgromadzenie Stowarzyszenia e, Współpracujących Biur Rachunkowych. Super relacje, są tutaj super osoby, z którymi naprawdę można przedyskutować wszelkie tematy. Zachęcam.
S W B R to nie tylko przyjaźnie, to przede wszystkim wsparcie merytoryczne naszego zawodu.
To, że możemy na siebie liczyć w prywatnym życiu i w zawodowym, jest takim największym bonusem dla nas bycia tutaj w stowarzyszeniu.
Tak, dostajemy na pewno od wielu osób takie feedbacki pozytywne, które e, powodują to, że chce nam się dalej robić to, co robimy.
Tak. Rozwijamy się, nasze biura rosną. Zaczynałyśmy od małych biur, od jednego klienta, dwóch. Teraz dziewczyny mają samodzielne, duże biura, rozwijają się, mają coraz więcej ciekawych branż do obsługi, pracowników.
Jak co roku spotkaliśmy się, aby omówić bieżące sprawy naszego stowarzyszenia, ale również po to, żeby spotkać się, przypomnieć sobie, jakie wartości nam przyświecają i jaka misja nam przyświeca od samego początku, czyli od dziesięciu lat, kiedy idziemy razem i jedną wspólną drogą. Wspieramy się, towarzyszymy sobie, przyjaźnimy się. Te relacje to jest najważniejsza rzecz, którą zbudowaliśmy przez te wszystkie lata.
Wujek Krzysiek, witam, dobry wieczór.
Jesteśmy tutaj dla Was, ale Wy też jesteście tutaj dla nas. Wspierajmy się nawzajem, twórzmy razem tą wspaniałą inicjatywę i życzę Wam kolejnych lat cudownych, wspaniałych, owocnych w tym fantastycznym gronie. Zapraszamy Was do większej aktywności i do czynnego uczestniczenia w naszych spotkaniach, bo to one wnoszą najwięcej w nasze relacje i budowanie tych relacji. Uczestniczcie, korzystajcie, bądźcie z nami.